Dzień dobry. Niech pokój Boży wypełni Twoje serce tego nowego poranka. Dziś Pan zaprasza Cię, abyś kroczył odważnie, ufając, że On idzie przed Tobą, walcząc o Ciebie. Nie ma trudności, strachu ani udręki, które byłyby większe od mocy Boga w Twoim życiu. W tej chwili On Cię widzi, zna najgłębsze zakamarki Twojego serca i wyciąga swoje ręce, aby Cię wzmocnić. Odwaga, której Bóg od Ciebie oczekuje, nie polega na braku lęku, ale na ufności, że On ma wszystko pod kontrolą. Kiedy stawiamy czoła trudnościom, naszą naturalną tendencją jest zwątpienie lub zniechęcenie, ale Pan wzywa nas, abyśmy patrzyli poza okoliczności. Przypomina nam, że tak jak On zwyciężył świat, tak i my odniesiemy zwycięstwo. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę, JM zwyciężył świat. Pozwól, aby te słowa wypełniły Twoje serce wiarą i odnowiły Twoją nadzieję. Jeśli czujesz się zmęczony, zniechęcony lub przytłoczony, pamiętaj, że Pan zaprasza Cię, abyś znalazł w Nim odpoczynek. Złóż przed Bogiem wszystkie swoje troski i lęki. Powierz Ojcu wszystko, co Cię obciąża, i ufaj, że On przyniesie ulgę i odnowę. Nie pozwól, aby uczucia porażki, smutku lub zniechęcenia miały miejsce w Twoim sercu. Bóg stworzył Cię do życia i do zwycięstwa. Wytrwałość jest sekretem silnych, a ci, którzy ufają Panu, nigdy nie są opuszczeni. Nawet jeśli burza wydaje się wielka, pamiętaj, że Bóg jest z Tobą w łodzi i to On uspokaja morze. Wypowiedź z wiarą. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. FLP 4:13. Ogłoś w swoim życiu i w swojej rodzinie pewność, że Bóg rządzi i że żadne zło nie jest większe od mocy tego, który cię strzeże. Zastanów się nad walkami, które dziś toczysz. Co sprawia ci strach lub niepewność? Bóg zaprasza cię, abyś zrobił krok wiary, abyś zaufał Mu, nawet gdy rozwiązanie wydaje się odległe. Krocz odważnie, wiedząc, że każda bitwa, którą toczysz, ma cel i że w Chrystusie jesteś już więcej niż zwycięzcą. Odrzuć wszelkie myśli o porażce i pozwól, aby Boży pokój odnowił Twojego ducha. Pomódlmy się razem. Panie, składam przed Tobą wszystkie moje walki i lęki. Daj mi siłę, abym stawił czoła temu dniu z wiarą, odwagą i zaufaniem Twoim obietnicom.
Naucz mnie spoczywać w Twojej miłości i głosić Twoje zwycięstwo w każdej sytuacji. Ogłaszam, że nic nie może mnie oddzielić od Twojej miłości, że Ty jesteś moją siłą i schronieniem. W imię Jezusa. Amen. Odwagi. Dziś jest dzień, który Pan przygotował, abyś kroczył z wiarą i zaufaniem. Ogłoś odważnie, że Jezus żyje i króluje w Twoim życiu. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto potrzebuje zachęty, i napisz w komentarzach: Panie, ufam Tobie, daj mi odwagę i mądrość. Niech Pan pobłogosławi Twój dzień siłą, pokojem i wieloma zwycięstwami. Świętego i błogosławionego dnia dla Ciebie i Twojej rodziny. Amen.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.